Na świecie żyje ponad 7,5 miliarda ludzi. I choć każdy z nas jest wyjątkowy i niepowtarzalny, to istnieją jednak ludzie, którzy swoim wyglądem zdecydowanie wyróżniają się z tłumu i na dodatek są z tego dumni. W dzisiejszym filmie przedstawimy Wam 8 osób o naprawdę niesamowitym wyglądzie, który zapiera dech w piersiach. Zapraszam do oglądania. Duckie Thot. Ludzie, którzy po raz pierwszy widzą Duckie, mogą pomyśleć, że jest niczym innym jak sztucznie wyprodukowaną lalką, ponieważ wygląda doskonale pod każdym względem. Gładka skóra, idealna twarz oraz jedwabiste włosy. Duckie pochodzi z południowego Sudanu, ale urodziła się i wychowała w Melbourne w Australii. Posiada aż 7 rodzeństwa, a jej prawdziwe imię brzmi Najadak. Wypowiedzenie na głos jej imienia okazało się tak trudne dla jej koleżanek z klasy, że dały one jej pseudonim Duckie. Choć może ono wydawać się obraźliwe, gdyż oznacza kaczkę, to samej dziewczynie bardzo się spodobało. Na tyle, że postanowiła użyć go jako swojego pseudonimu artystycznego. Duckie zyskała popularność, biorąc udział w australijskiej edycji programu Top Model, podczas której od razu przykuła uwagę jurorów. Po programie bardzo szybko zdobyła dużą popularność i obecnie pracuje jako profesjonalna modelka, angażując się w wiele projektów znanych marek. Niektórzy porównują ją do Naomi Campbell, inni twierdzą, że Duckie to wykapana Rihanna z młodości. A wy jak uważacie? Maria Os. Wielu z Was zapewne zauważyło, że modelki o niekonwencjonalnym wyglądzie są bardzo popularne, jeżeli chodzi o świat show biznesu. W dzisiejszych czasach dzięki internetowi takie osoby mimo braku znajomości i układów są w stanie się wybić. Tak właśnie zrobiła pochodząca z Ukrainy instagramowa modelka Maria Os. Ludzie zachwycili się jej nietuzinkową urodą. Dziewczyna ta ma naprawdę wyjątkowy wygląd, a jej najbardziej wyrazistą cechą są jej ogromne oczy. Jak mówi sama Maria, swoje unikalne cechy odziedziczyła po ojcu oraz nigdy nie wykonała żadnej operacji plastycznej, aby tak wyglądać. Zaprzecza też pomówieniom, jakoby używała Photoshopa, aby zwiększyć swoje oczy. Oczywiście w dzieciństwie, jak większości ludzi o niezwykłym wyglądzie, rówieśnicy często dokuczali Marii. Takie przytyki jednak w żadnym stopniu nie wpłynęły na jej samoocenę. Maria ma duże ambicje, ponieważ jej marzeniem jest zostać profesjonalną fotomodelką. Niestety jak dotąd wszystkie agencje castingowe powiedziały jej, że nie jest wystarczająco wysoka, aby nią zostać. Mimo wszystko Maria już jest bardzo popularna, ponieważ ma ponad 111 tysięcy obserwatorów na swoim Instagramie. Jej fani w komentarzach często porównują ją do różnych postaci z japońskich kreskówek anime. To właśnie w tego typu produkcjach postacie posiadają nieproporcjonalnie duże oczy. A wy co o tym sądzicie?
Ija Ostergren. Nogi każdej długości są piękne na swój sposób. Poznajcie Iję Ostergren, pochodzącą ze Szwecji modelkę, której proporcje ciała i długie nogi są po prostu oszałamiające. Ija ma 188 cm wzrostu, a jej nogi mierzą 108 cm długości. Aż trudno to sobie wyobrazić. Już w wieku dziecięcym dziewczyna była bardzo wysoka i szczupła i już wtedy jej długie nogi przyciągały uwagę. Oczywiście, jak to zawsze bywa w przypadku nastolatków, często jej dokuczano z tego powodu. Doszło nawet do tego, że przeszła coś w rodzaju załamania nerwowego i popadła w depresję. Niedługo potem jednak udało jej się z tego otrząsnąć i obecnie, pomimo wszystkiego, co przeszła, kocha siebie i swoje ciało. Co więcej, pewnego dnia zdecydowała, że utrze wszystkim nosa i dodatkowo uwypukli swoje wyjątkowe cechy. Zaczęła ciężko ćwiczyć na siłowni, ponieważ postanowiła, że zamieni to, co dotychczas uważała za wadę, w zaletę. Ciężki trening opłacił się, a dzięki założeniu własnego profilu na Instagramie dziewczyna bardzo szybko odzyskała wiarę w siebie. Jej liczni obserwatorzy pod każdym zdjęciem piszą jej miłe komentarze, co jest dużą odmianą po tym, czego doświadczyła, będąc w szkole. Dzięki popularności zdobytej w internecie otwierają się przed nią drzwi do kariery profesjonalnej modelki. Jak dotąd nie podpisała ona żadnych umów z żadną agencją modową, ale wiele firm zgłasza się do niej, aby reklamowała ich produkty. Jest pewna siebie, kocha swoje ciało i uwielbia to, co robi. Harnam Kaur. Posiadanie brody raczej kojarzone jest z mężczyznami. Sprawa wygląda jednak inaczej w przypadku Harnamy Kaur, brytyjskiej modelki, która jest jednocześnie jedną z najsłynniejszych brodatych kobiet na świecie. Harnam ma obecnie 28 lat, a włosy na jej twarzy zaczęły rosnąć, gdy miała zaledwie 12 lat. W tym czasie zdiagnozowano u niej chorobę, która powoduje brak równowagi hormonalnej w organizmie. Dziewczynie zaczęły rosnąć włosy również na ramionach i dekolcie. Jak możecie się spodziewać, z tego powodu Harnam bardzo często dokuczano w szkole. Ponadto dziewczyna swego czasu otrzymywała nawet różne groźby pod swoim adresem. Zawstydzona swoim wyglądem dziewczyna za wszelką cenę próbowała usunąć włosy na ciele. Goliła je, depilowała, ale nic nie pomagało. Włosy zawsze odrastały i to w jeszcze większej ilości. Dziewczyna finalnie zaakceptowała siebie i swoją wyjątkowość. Przestała się przejmować swoim zarostem i postanowiła, że broda stanie się częścią jej wizerunku. I choć dla niektórych może wydawać się on niezwykły lub nawet nieco kontrowersyjny, to dla niej samej jest piękny. W jednym z wywiadów Harnam powiedziała: postanowiłam zachować brodę i wyjść naprzeciw oczekiwaniom społeczeństwa, mówiącym o tym, jak powinna wyglądać kobieta.
Dziś jestem szczęśliwa, żyjąc jako młoda, piękna, brodata kobieta. Zdałam sobie sprawę, że moje ciało należy tylko i wyłącznie do mnie samej. Nie będę nigdy miała innego ciała, więc równie dobrze mogę pokochać obecne bezwarunkowo. Mimo zaakceptowania swojej indywidualności, Harnam wciąż musi znosić wiele wad swojego wyglądu. Na przykład często jest mylona z mężczyzną i otrzymuje wiele niemiłych spojrzeń. Dla dziewczyny jednak jej wewnętrzny spokój i zaakceptowanie tego, kim jest, było o wiele ważniejsze. Nikia Phoenix. Stereotyp mówi, że posiadanie piegów nie jest szczególnie estetyczne oraz że mają je tylko osoby o jasnej karnacji i rudych włosach. Nikia Phoenix jest tego zaprzeczeniem. Naturalna czarna skóra, ciemne włosy, a do tego duże, jasne piegi, które prawie pokrywają jej całe ciało, uczyniły ją sławną. Aktualnie jest bardzo cenioną i popularną modelką. Co ciekawe, jej historia o tym, jak zaczęła się jej przygoda z modelingiem, brzmi zupełnie jak z jakiegoś filmu. Nikia została zauważona przez jednego z pracowników alternatywnej firmy odzieżowej, która projektuje ubrania popularnej marki. Stało się to w jednej z małych kawiarni w Los Angeles, gdzie Nikia zatrzymała się, aby napić się kawy. Ta zwykła filiżanka kawy zmieniła całkowicie jej życie na lepsze. Oczywiście w dzieciństwie, na długo przed rozpoczęciem kariery modelki, Nikia była prześladowana przez swoich rówieśników. Na szczęście nie wpłynęło to w żadnym stopniu na samoocenę dziewczyny. Nikia czuje się bardzo pewnie przed aparatem i nie ma problemów z tym, jak wygląda. Co więcej, jest z tego niezwykle dumna. Liza Ostanina. Pochodząca z Rosji Liza Ostanina nie wierzyła, że kiedykolwiek zostanie modelką. Wszystko dlatego, ponieważ jej wygląd nie pasuje do klasycznych standardów piękna w tej branży. Nie ma dużych oczu, dobrze wymodelowanej buzi czy ładnie wyglądającego nosa. Jednak w wieku 15 lat dziewczyna wyruszyła w podróż do Japonii, aby rozpocząć swoją karierę modelki. Poniekąd jej się to udało. Dziewczyna angażowała się w różne projekty, aż w końcu musiała nawet opuścić szkołę, ponieważ ciągłe podróże nie dawały jej czasu na naukę. Przez całą karierę wszyscy eksperci ze świata mody byli dość sceptyczni wobec jej przyszłości w tej branży. Uważali, że dziewczyna ma ładną figurę, ale jej twarz może być problemem. Na szczęście nie mieli racji. Aktualnie na okrągło bierze udział w różnych sesjach zdjęciowych, jak również pojawia się na okładkach magazynów o modzie. Jej twarz gościła już w wielu prestiżowych czasopismach branżowych. Oprócz tego prowadzi profil na Instagramie, na którym zebrała już całkiem sporą widownię. Slick Woods. Modelka o pseudonimie Slick Woods ma zaledwie 22 lata i już jest prawdziwą sensacją branży modowej. Woods jest zupełnie inna od dziewczyn, które zwykle możemy zobaczyć na wybiegu dla modelek lub na okładkach magazynów o modzie. Ma ona krótkie włosy oraz dość widoczną szparę między przednimi zębami.
W dzieciństwie często jej dokuczano z powodu tego, jak wygląda oraz przez to, że urodziła się w biednej rodzinie. Przez tę sytuację ma na swoim koncie wiele wstydliwych momentów. Oskarżano ją o liczne kradzieże i na swoim koncie ma nawet pobyt w więzieniu. Jednak w momencie, gdy udało jej się wkroczyć w świat modelingu, całkowicie zmieniła swoje zachowanie. Co więcej, stała się bardzo bliską przyjaciółką samej Rihanny, która często pomagała jej w jej karierze jak tylko mogła. Slick jest jej bardzo wdzięczna za to, że potrafiła zauważyć w niej piękno, którego inni nie dostrzegali i pomogła jej zmienić swoje życie na lepsze. Nastia Żikowa. Albinosi z definicji posiadają bardzo unikalny wygląd. Pochodząca z Moskwy Nastia jest tego idealnym przykładem. Dziewczyna jest albinosem o śnieżno-białych włosach i brwiach. Jej oczy również mają niesamowity kolor. Nastia na co dzień mieszka i pracuje w Japonii i jak sama twierdzi, pokochała ten kraj. Uczy się japońskiego, chłonie wschodnią kulturę, a przy tym studiuje prawo. Niezwykły wygląd, który odróżnia ją od reszty, pomógł Nastii odnieść duży sukces. Najbardziej znane magazyny na świecie walczą o to, aby zdobyć jej zdjęcia i umieścić na okładce. I o ile jest to bardzo przyjemne, to bycie albinosem ma też sporo minusów. Dziewczyna ma bardzo słaby wzrok i na co dzień musi nosić soczewki kontaktowe. W dodatku jej skóra jest bardzo wrażliwa na światło słoneczne i wymaga codziennego smarowania kremem do opalania. Co ciekawe, nawet podczas zimy dziewczyna może zostać poparzona przez słońce. Mimo to Nastia jest szczęśliwa i codziennie realizuje nowe pomysły i rozwija swoje pasje. Na tym kończymy ten odcinek. Dajcie znać, która z osób wydaje się Wam najbardziej wyjątkowa. A może i Wy posiadacie jakieś niezwykłe cechy, które wyróżniają Was z tłumu? Koniecznie napiszcie o tym w komentarzu. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!